Myślę sobie, zanim powiem, kto został laureatem, że życie jest niesprawiedliwe, bo ci, którzy są prekursorami w jakiejś dziedzinie, muszą czasami długo, długo czekać na uhonorowanie, a czasami nawet nigdy być może tego nie doczekają, bo dziś chyba nie ma księgarni, w której nie byłoby książki o zdrowym odżywianiu. Nie ma stacji telewizyjnej, w której nie byłoby programu o tym, jak się zdrowo człowiek powinien odżywiać, gotować, jakich produktów używać, jak się odżywiać, żeby nasze życie było lepsze, jednym słowem. Laureatka robi to od wielu lat. Jest jedną z tych, która zaczęła upowszechniać wiedzę o prawidłowym żywieniu człowieka, jaką jest Wydział Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Prowadzi to już od 20 lat. Są to wykłady o charakterze popularno-naukowym, odbywają się one co miesiąc i mają formę otwartą, jest to bardzo ważne. Z myślą o szerokim dotarciu do polskich konsumentów od roku 2011 prowadzone są ich transmisje w trybie online. Zróżnicowana tematyka wykładów obejmuje zagadnienia z zakresu podstawowych wiadomości o żywieniu, fizjologii, dietetyki, technologii żywności, towaroznawstwa, ochrony konsumenta oraz ekologii. Jest rzetelnym i merytorycznym źródłem wiedzy w zakresie żywności i żywienia, skutecznie obalając, proszę Państwa, mity, jakie w tym zakresie cały czas funkcjonują.
Tak, można powiedzieć, że tych mitów jest naprawdę dużo, dlatego też dostęp do rzetelnej, merytorycznej wiedzy jest tak niezwykle ważny dla nas wszystkich, również dla nas jako producentów żywności. Dlatego też jest mi bardzo miło poinformować, że w kategorii Pro Polonia Opulenta Nauka wyróżnienie za 20-letnie działania na rzecz edukacji żywieniowej konsumentów otrzymuje Wszechnica Żywieniowa Wydziału Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji SGGW. O odbiór wyróżnienia poproszę panią profesor doktor habilitowaną Krystynę Gutkowską, dziekan Wydziału Nauk o Żywieniu Człowieka i Konsumpcji. Zapraszamy serdecznie panią dziekan. Serdecznie gratulujemy pani dziekan, bardzo nam miło.